Cześć, nazywam się Ewa Olszewska. Dzisiejsza praktyka będzie skupiona wokół naszego centrum ciała, czyli będziemy wzmacniać core, będziemy stawać się silniejsi. Pamiętaj, żeby podczas praktyki mieć dużo cierpliwości i takiej miłości do siebie. Jeżeli poczujesz, że któraś pozycja jest dla Ciebie zbyt intensywna, masz ochotę odsapnąć, odsapnij, włącz pauzę na tym filmie i wróć do tej praktyki, kiedy poczujesz się na siłach. I pamiętaj też, że budowanie siły w ciele jest procesem, czyli z czasem poczujesz, że możesz więcej, daj sobie na to przestrzeń. I bardzo się cieszę, że jesteś dzisiaj tutaj ze mną na macie. Pamiętaj, że chętnie czytam komentarze i wtedy mam poczucie, że jestem z Wami bliżej, że wiem, co Wam odpowiada, <laughs> co nie i jak podoba Wam się praktyka. Jeżeli macie jakieś konkretne życzenia co do praktyki, jak najbardziej jestem otwarta na taką współpracę. Daj mi kciuka w górę, zasubskrybuj ten kanał, żeby spotykać się ze mną regularnie. <laughs> I zaczynamy. Dobrze, odkładamy to, na czym siedzimy. Dzisiaj nie będzie nam nic takiego potrzebne. Zaczniemy od klęku podpartego. Doklej dłonie do maty, kolana są pod biodrami i zacznij od krążeń swoimi barkami, biodrami w prawą stronę. Już teraz zacznij skupiać uwagę na swoim oddechu, na tym ruchu, który robisz. Świadomie sprowadzamy uważność do ciała i poprzeciągaj się tutaj miło, wykorzystaj ten moment, żeby skontaktować się ze swoim ciałem, żeby zobaczyć, co dzieje się w Twoim ciele. I w lewą stronę. Spokojne krążenia. Super. Wróć do centrum z wdechem krowi grzbiet, wklęsłe plecy <laughs> i z wydechem zaokrąglij plecy, koci grzbiet. Wdech wklęsłe plecy, wydech koci grzbiet. Zadrzyj stopy, wróć do centrum. Wyobraź sobie, że próbujesz przyciągnąć kości tutaj miednicy, te z przodu, do siebie, czyli sprawiamy, że brzuch jest aktywny i w takiej aktywnej pozycji unosimy kolana tylko troszeczkę nad matę. Wyobraź sobie, że próbujesz rozepchnąć stopy, kolana na zewnątrz i z wdechem kontynuujemy krowi grzbiet i koci grzbiet. W swoim tempie, jeżeli jest to za dużo dla Ciebie, odłóż kolana, a jeżeli dasz radę, to ze mną kontynuuj te bardziej angażujące krowie i kocie grzbiety.
Wiem, że nie jest łatwo, ale damy radę. <laughs> I jeszcze jeden krowi grzbiet, wklęsłe plecy. Wydech koci. Wróć do centrum, odłóż kolana, pokołysz biodrami, rozluźnij się. Pięknie. Przenieś prawą stopę na zewnątrz maty, czyli do prawej strony. Wyprostuj lewą nogę, odłóż stopę na matę. Lewa noga do sufitu, modyfikowana boczna deska. Napnij tutaj pośladki, wypychając miednicę troszkę do przodu tak, żeby była w jednej linii z całym ciałem. Przenieś lewą rękę nad głowę, wyciągnij lewy bok ciała, przeciągnij się tutaj. Super. Z wdechem lewa ręka wraca do sufitu, unieś lewą nogę, skieruj palce lewej stopy do sufitu. Noga jest aktywna, wypychaj ją tak, żeby dotknąć ściany, która jest tam. <laughs> Albo czegoś, co tam stoi. Brzuch jest aktywny, wypychaj się też z prawej ręki, czyli nie zapadamy się tutaj aktywnie i dumnie spędzamy czas w tej pozycji. Super. I przenieś lewą rękę nad głowę, wzdłuż ciała. Głęboki wdech tutaj, z wydechem przyciągnij łokieć do kolana. Wdech, otwórz się, wydech, przyciągnij. Jeszcze 3 razy wdech, wydech, powolny i dokładny ruch. Wdech, wydech, jeszcze raz wdech, wydech, przyciągnij, otwórz się, unieś lewą dłoń do sufitu, lewa noga cały czas w górze, przechodzimy na opuszki palców prawej ręki. Możesz spróbować przejść na jeden palec, znajdź tutaj balans, aktywne ciało. Jeżeli chcesz podjąć to wyzwanie, oderwij prawą rękę od podłogi, spróbuj znaleźć tutaj balans. Super. I <laughs> nie przejmuj się, jak nie jest tutaj łatwo zostawić te kończyny w górze. Rób co w twojej mocy. Odłóż prawą rękę. Wracamy do klęku podpartego. Rozluźnij się. Uf. I druga strona. Lewa stopa na zewnątrz. Wyprostuj prawą nogę, doklej stopę. Prawa ręka do sufitu, modyfikowana boczna deska. Odkręcaj lewy biceps przed siebie, do przodu maty, triceps pod siebie. Czyli tak jakbyś chciał odkręcić słoik. Pięknie w tej pozycji jesteśmy aktywni, pośladki aktywne. Prawa ręka nad głowę, za głowę, czyli wyciągamy bok ciała, wyciągnij się tutaj przyjemnie. Odkręć klatkę piersiową do sufitu. Unieś prawą rękę do sufitu, unieś prawą nogę. Odkręć palce stopy do sufitu.
Pięknie. Spokojny oddech, wydłużony wydech. Odepnij się od lewej ręki. Spróbuj unieść prawą nogę jeszcze wyżej. Prawa ręka wyciągnięta w kierunku przodu maty. Głęboki wdech i wydech, przyciągnij kolano do łokcia. Wdech, otwórz się. Wydech, przyciągnij. Wdech, otwórz. Wydech, przyciągnij. Jeszcze dwa razy. Wdech, wydech, wdech i wydech. Wydłuż się tutaj, unieś prawą rękę do sufitu, noga zostaje w górze. Przechodzimy na opuszki palców lewej dłoni i na jeden palec. Jeżeli dasz radę, jeżeli masz ochotę, spróbuj oderwać lewą dłoń od maty. Super. Balansujemy jak w cyrku. <laughs> Super, stabilizuj tą pozycję. Jeszcze jeden głęboki wdech i z wydechem odłóż lewą dłoń. Prawa dłoń i kolano wracają na matę. Wklęsłe plecy, przeciągnij się, wydech, zaokrąglij plecy. I przejdź do pozycji deski, dłonie przyklej do maty na szerokość barków, wyprostuj nogi. Pamiętaj, że możesz modyfikować tą pozycję po prostu odkładając kolana. Jest to taka sama praca, też bardzo ważna. Pośladki aktywne, brzuch aktywny. Pięty wysyłaj za siebie. Obojczyki wysuwaj przed siebie, wydłużone ciało, wydłużona szyja. Super, dłonie aktywnie odpychają się od maty. Skieruj bicepsy przed siebie, tricepsy za siebie. Cudnie. Jeszcze jeden głęboki wdech i z wydechem opuszczamy się do leżenia na macie. Pozycja świerszcza. Ręce wzdłuż ciała, unieś klatkę piersiową, oderwij nogi od maty. Przyciągaj dłonie, stopy do siebie. Wydłużona pozycja, pośladki tutaj pracują. <laughs> Jeszcze jeden głęboki wdech i z wydechem opuść dłonie przy dolnych żebrach. Grzbiety stóp wciśnięte w matę. Mocne nogi, mocny brzuch, mocne pośladki. Wracamy do pozycji deski. Na grzbietach stóp. Trochę inaczej. Odpychaj się od stóp. Pośladki napięte. Oddychaj spokojnie. <laughs> Super. Jeszcze jeden głęboki wdech i z wydechem opuść. Jeszcze raz pozycja świerszcza. Unieś ręce, unieś stopy, unieś klatkę piersiową. Jeden głęboki wdech. Z wydechem opuść dłonie przy żebrach, zadrzyj stopy. Wróć do pozycji deski.
I powolutku pies głową w dół, poprzechodź sobie ze stopy na stopę. Odetchnij tutaj. No, w tym momencie zdecydowanie pies głową w dół jest pozycją, gdzie można odpocząć. Nie zawsze tak jest. Prawa noga do sufitu, trzynożny pies. Z wydechem prawe kolano do prawego tricepsa. Czyli jesteśmy w pozycji deski na trzech kończynach. Opuść troszkę miednicę, przyciągnij prawe kolano bliżej. Prawe kolano do lewego tricepsa, czyli po skosie. Postaraj się, żeby prawy bark nie wysuwał się tutaj do przodu. Barki są w jednej linii. Skręt mamy tylko w biodrach. Super. Odłóż lewą piętę na matę, unieś lewą rękę do sufitu, wyciągnij prawe kolano wyżej do sufitu. Super, spokojny oddech. <laughs> Pięknie. Unieś kolano jeszcze wyżej, głęboki wdech. Z wydechem odłóż lewą dłoń. Wracamy do trzynożnego psa, wyciągnij prawą stopę do sufitu i z wydechem odłóż stopę na matę. Poprzeciągaj się tutaj. Super. Druga strona. Lewa noga do sufitu, trzynożny pies i z wydechem lewe kolano do lewego tricepsa. Opuść miednicę. Bicepsy kieruj przed siebie. Możesz delikatnie ugiąć łokcie, jeżeli chcesz. Pracuj nad otwarciem klatki piersiowej. Lewe kolano do prawego tricepsa. Znowu skręt w miednicy, skręt w biodrach, nie w barkach. Odłóż prawą piętę na matę, unieś prawą rękę do sufitu, kolano jak najwyżej do sufitu. Super, aktywna dłoń, wypychaj się z tej lewej dłoni. Jeszcze jeden głęboki wdech i z wydechem prawa ręka wraca na matę, noga lewa do sufitu, odłóż stopę, pies z głową w dół. Super. Unieś pięty, ugnij kolana, wypychając się ze swoich nóg, ze stóp. Pozycja deski, od razu schodzimy w dół do leżenia na brzuchu i pozycja sfinksa, żeby chwilę odsapnąć, otworzyć przód ciała. Doklej przedramiona do maty, łokcie są mniej więcej pod barkami, ściągnij łopatki. I chciałabym, żebyś teraz przykleił swoje ręce przedramiona do maty i wyobraził się, że próbujesz się przyciągnąć tam do przodu. Czyli klatkę piersiową kierujemy do przodu.
Przeciągamy się, odsuń barki od siebie. Wydłuż swój kręgosłup. I chcemy tutaj kość łonową wbijać w matę, czyli odsunąć brzuch troszkę od maty. Kość ogonową skierować w kierunku swoich stóp, stopy wbijamy w matę. Super. Czyli taka troszkę odpoczynek, a troszkę aktywna pozycja. Jeszcze jeden głęboki wdech. I z wydechem pozwól, żeby łokcie rozjechały się na bok, dłonie przy dolnych żebrach i przejdź do pozycji dziecka. Pośladki odłóż na piętach, wysuń ręce przed siebie, odłóż czoło na matę. I powoli odpychając się dłońmi od maty, unieś tułów, usiądź na swoich piętach, przenieś pośladki na prawo albo na lewo, usiądź sobie na macie. Jeszcze czeka nas druga tura brzuszna <laughs> na core. Chciałabym, żebyś teraz powoli położył też swój kręgosłup, górne, całe plecy na matę. Wyprostuj nogi, na razie odłóż je na matę. I teraz nogi aktywne, wbijaj pięty w matę. Odrywamy górne plecy, ręce wysuwamy w kierunku naszych stóp. Wydłużona szyja, brzuch napięty, znowu kolce miednicy przesuwamy do siebie. Super. I zostań tutaj. To jest opcja pierwsza. Druga jest taka, żeby unieść nogi low boat pose. Wtedy wciskamy dolne plecy w matę. Nogi możesz mieć trochę wyżej, opuścić niżej, dostosuj tą wysokość do siebie. Trzymamy tą pozycję. Mi się brzuch trzęsie <laughs> strasznie. Super. Nogi aktywne, przysuwaj je do siebie. I przyciągnij prawo kolano do klatki piersiowej, zaciśnij dłonie w pięści i wciśnij te dłonie w udo. Odpychamy dłońmi, pięściami udo, a jednocześnie przyciągaj je do klatki piersiowej. Oderwij łopatki jeszcze mocniej. I zostajemy tu jeszcze na 5, 4, 3, 2, 1. Zmiana. Lewe kolano do klatki piersiowej, prawą nogę wyprostuj, pięści w udo. Odsuwamy udo od siebie, przyciągamy kolano do klatki piersiowej.
Oderwij łopatki od maty. I jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej, obejmij je ramionami. Pokołysz się delikatnie. Na prawo, na lewo. Westchnij sobie. Super. I odłóż stopy na matę, na szerokość bioder. Ja muszę się troszkę zsunąć na macie. Ręce wyciągnij wzdłuż ciała. Przysuń pięty stopy tak, żeby móc pogilać się po stopach. <laughs> Stopy na szerokość bioder. I teraz jednocześnie odrywamy miednicę od maty, unosimy ją do sufitu i przenosimy ręce za głowę. Przyciągnij się tutaj, napnij pośladki, wydech, opuść miednicę, opuść ręce. Jeszcze raz wdech, miednica do góry, ręce za głowę, wydech, opuść. Wdech, unieś. Wydech, opuść. Jeszcze dwa razy. Wdech, góra. Wydech, opuść. Ostatni raz wdech. Wydech. Dłonie zostaw wzdłuż ciała, wepchnij je w matę. Jeżeli chcesz, możesz też ugiąć łokcie, wcisnąć ramiona w matę, jak robot. <laughs> I z wdechem odepnij się od ramion, od barków, unieś miednicę, napnij pośladki i chciałabym, żebyś wyobraził sobie teraz, że przyciągasz pięty do swoich barków, czyli w tą stronę. Poczuj, jak cały tył nóg się rozpala. Unieś miednicę jeszcze mocniej, napnij pośladki, możesz się tutaj podotykać, zobaczyć, czy pracują. Może czasami potrzebują pośladki takiego bodźca z zewnątrz. Nie pozwól, żeby kolana rozchodziły się na boki. Przyciągamy wnętrzami ud kolana tak, żeby były w linii z naszymi biodrami. Jeszcze jeden głęboki wdech i z wydechem opuść. Wysuń na chwilę ręce do boku, mogą być wyprostowane albo kaktusie, czyli zgięte. Poprzenoś kolana z jednej strony na drugą. Super. Już cała praca za nami. Teraz już tylko odpoczynek. I wróć do centrum, złącz wnętrza stóp razem, kolanom pozwól opaść.
Jeżeli czujesz, że ta pozycja jest dla Ciebie nieprzyjemna, że tutaj walczysz o to, żeby utrzymać te kolana i czujesz dużo napięcia w nogach, możesz podłożyć sobie poduszki albo kostki pod uda. Stopy możesz przysunąć bliżej swojej miednicy albo odsunąć. Poeksploruj i zobacz, co jest dla Ciebie przyjemne. Ta pozycja nazywa się Supta Baddha Konasana. Bardzo ją lubię. Mam nadzieję, że Ty też się z nią polubisz, ale nie musisz. Dłonie odłóż sobie na brzuchu. I weź sobie kilka takich przyjemnych, głębokich wdechów i wydechów. Głębokie wdechy do dolnych żeber, do brzucha. Wypełnij się powietrzem. Chciałabym, żeby cała klatka piersiowa zwiększyła swoją objętość i z wydechem postaraj się znaleźć trochę więcej miękkości w ciele, rozluźnienia. Odpuść i rozpłyń się na macie. I jeszcze jeden głęboki wdech przez nos. I z wydechem westchnij głośno. Bardzo się cieszę, że byłeś dzisiaj tutaj ze mną na macie i mam nadzieję, że do zobaczenia już niedługo. Dziękuję Ci jeszcze raz. Namaste i życzę miłego wieczoru albo dnia.